Ideą zasadniczo jest to, że zawsze funkcjonujemy w ramach uszkodzonej struktury.
Basically is, is that we always exist inside a damaged structure. And that structure is partly biological, and it's, it's partly sociocultural, it's partly what's been handed to us by our, by our ancestors, both practically in terms of infrastructure, but also psychologically in terms of the active learned content of our, of our psyches.
I ta struktura jest po części biologiczna, częściowo socjokulturowa, po części tym, co zostało nam podane przez naszych przodków, zarówno w formie praktycznej, jako infrastruktura, ale również psychologicznie, jako aktywnie wyuczona zawartość naszej psyche. Także to by zawierało na przykład naszą zdolność, aby używać języków i słów, jakimi się posługujemy, i zdań, jakimi się posługujemy, i wzajemnego zrozumienia, jakie wypracowaliśmy w konsekwencji wchodzenia ze sobą w interakcję.
And, it's, and so that would include, for example, our ability to, to utilize language and, and the words that we use <clears throat> and the phrases that we use and, and the mutual understanding that we develop as a consequence of interacting with each other.
Mówiąc archetypowo, ta struktura zawsze, zawsze jest martwa i uszkodzona.
Archetypally speaking, that structure is always,
I powodem, dla którego jest martwa, jest to, że została opracowana przez ludzi, którzy już nie żyją.
it's always dead and corrupt. And the reason it's dead is because it was made by people who are dead.
A powodem, dla którego jest uszkodzona, jest to, że rzeczy rozpadają się pod swoim własnym ciężarem.
And the reason it's corrupt is because things fall apart of their own accord. And the fact that people don't aim properly, let's say, speeds along that process of degeneration.
I fakt, że ludzie nie kierują się właściwie ku celom, powiedzmy, przyspiesza ten proces rozpadu.
What that means is that young people always have a reason to be upset and cynical about the current state of affairs.
To to, co to oznacza, to to, że młodzi ludzie zawsze mają powód, aby być niezadowoleni i cyniczni, mówiąc o bieżącym biegu spraw. Od zawsze tak było.
And, and it's that way forever. And, and, and so it's useful, I think, to consider such considerations or such conceptualizations as the, of the, as the patriarchy in that light, because it's an archetypal truth that the social structure is corrupt and incomplete.
Także warto wziąć to pod uwagę, jak sądzę, takie przemyślenie, takie konceptualizacje jak na przykład patriarchat w tym świetle. Bo to jest archetypowa prawda, że struktura społeczna jest uszkodzona i niekompletna.
And, and what that means is that it's something that you have to contend with every moment in some sense of your life.
A to, co to oznacza, to to, że jest to coś, z czym musisz się zmagać w każdym momencie i w jakiś sposób w swoim życiu.
It's a, it's a permanent fact of existence.
To jest stały element egzystencji.
And to be upset that the
I bycie niezadowolonym, że struktury społeczne, a nawet biologiczne, wewnątrz których żyjemy, są niekompletne i niedoskonałe,
structures, the social structures, or even the biological structures within which we live are incomplete and imperfect is to, and to take that personally, that, that's the worst part of it, to take that personal, personally is a misreading of the existential condition of humankind, because it's always the case that what you have been given and, and what you live in is degenerate and corrupt and in need of repair.
i traktowanie tego zbyt osobiście to jest najgorsza część tego. Branie tego do siebie to jest błędnym odczytaniem stanu kondycji rodzaju ludzkiego. To zawsze jest prawda, że to, co otrzymałeś i w czym żyjesz, jest zdegenerowane, uszkodzone i potrzebuje naprawy.
And it's easier just to accept that, because there's also a positive element, and the positive element is, well,
I łatwiej jest to po prostu zaakceptować, bo jest w tym również element pozytywny. I elementem pozytywnym jest, podarowano mi coś raczej niż nic.
you've been granted something rather than nothing. And maybe you haven't been granted pure hell, because especially in a culture like ours, where many things actually function quite well, so there's room for gratitude there, even if it's a broken machine, it's not one that's completely devastated, and it's not absolutely hell-bent at every second on your misery and destruction.
I być może nie obdarowano cię czystym piekłem, bo zwłaszcza w kulturze takiej jak nasza, gdzie wiele rzeczy faktycznie działa dość dobrze, jest tam miejsce na wdzięczność. Nawet jeśli ta maszyna jest zepsuta, nie jest to taka, która jest kompletnie zdewastowana i nie pracuje dosłownie w każdej sekundzie na twoje nieszczęście i zagładę.
And it easily could be, because many societies are like that.
A tak mogłoby być, bo wiele społeczności tak wygląda.
And so the fact that we happen to live in one that isn't corrupt beyond imagining is something to be eternally grateful for.
Także fakt, że żyjemy w społeczności, która taka nie jest, uszkodzona poza wszelkim wyobrażeniem, jest czymś, za co powinniśmy być wiecznie wdzięczni.
Well, so we live inside a damaged structure, and we also bear responsibility for that damage because
Cóż, żyjemy wewnątrz uszkodzonej struktury i spoczywa na nas również odpowiedzialność za to uszkodzenie, ponieważ nie robimy wszystkiego, co w naszej mocy, aby stale ją naprawiać.
we don't do everything we can to constantly repair it. And you might say, well, that's actually one of the fundamental, you know, people say, well, what's the meaning of life?
I możesz powiedzieć, to faktycznie jedna z zasadniczych... Ludzie mówią, jaki jest sens życia?
They, they, what they really mean is, what's the positive meaning of life?
To, co mają na myśli, to naprawdę, jaki jest pozytywny sens życia.
Because as we've already discussed, the negative meanings of life are more or less self-evident.
Bo jak wcześniej wspomnieliśmy, negatywne znaczenie życia jest w pewien sposób widoczne samo przez się.
Well, the positive meaning of life is to be found in noting the state of lack of repair of the, of the walled city that you inhabit, and then sallying forth to do something about that, to repair the breaches and to fix up the walls and to make the structure that you inhabit as secure and as productive as it possibly can be.
Pozytywny sens życia odnaleźć można w zauważonym stanu braku napraw, w warownym mieście, które zamieszkujesz, a następnie wybranie się, aby coś z tym zrobić, aby załatać pęknięcia i naprawić mury, aby uczynić strukturę, którą zamieszkujesz, tak bezpieczną i tak produktywną, jak to tylko możliwe.
And there's no shortage of opportunities to do that.
I nie brakuje okazji, aby to uczynić. Możesz to robić w swoim własnym umyśle, możesz to zrobić w swoim własnym pokoju, możesz zrobić to w swoim własnym domostwie, w swojej lokalnej społeczności.
You can do that in your own mind. You can do that in your own room. You can do that in your own household, in your local community. You, and maybe if you get good at doing it at all those levels, then you can start to look beyond that.
I być może, jeśli staniesz się dobry w robieniu tego na wszystkich poziomach, możesz rozejrzeć się ponadto. Także mamy wyzwania.
And so there's challenges. That's the thing that's kind of interesting about this insufficient structure is that it has a set of challenges built into it because of its insufficiency, and perhaps even because of its corrupt nature, that calls forth the potential response from you of heroic adventure.
I to, co jest w tym ciekawe, w tej niedoskonałej strukturze, ma ona zestaw wyzwań wbudowany w siebie ze względu na swoje niedoskonałości. I być może ze względu na swoją uszkodzoną naturę, co wymusza od ciebie potencjalną odpowiedź w postaci heroicznej przygody.
And the heroic adventure is to man the barricades and repair the city.
A heroiczną przygodą jest, aby obstawić barykady i naprawić miasto.
And you can always do that.
I zawsze możesz to zrobić.
It doesn't matter what's, what your personal circumstances are.
Nieważne, jakie są twoje osobiste warunki. Zawsze jest coś, co jest nie tak w twoim otoczeniu.
There's always something that isn't right near you, isn't correct, isn't laid out properly, that you could just fix if you wanted to.
Co nie jest poprawne, nie jest właściwie uporządkowane. Co możesz po prostu naprawić, jeśli tylko chcesz.
And one of the things that we're gonna talk about tonight is the idea that
Jedną z rzeczy, o których będziemy rozmawiać dzisiaj, jest ta idea, że jeśli twoim zwyczajem stanie się podejście tego typu, rola, jaką powinieneś odgrywać, to ulepszanie rzeczy, gdziekolwiek jesteś, jakkolwiek możesz.
if you adopt the attitude, an attitude that's like that, that the role that you should play is to make things better wherever you are, however you can, that what would actually happen would be that things would get better wherever you are in all sorts of ways, and that we've really, as a species, you might say, or maybe even as singular individuals, we've, we've explored that rarely.
Tak, aby to, co stanie się, faktycznie polepszało sprawy, gdziekolwiek jesteś, na wiele różnych sposobów. I my naprawdę, jako gatunek, możesz również powiedzieć, że nawet jako pojedyncze osoby, rzadko się tam zapuszczamy. To nie jest coś, co jest nam przedstawione jako hipoteza zbyt często.
It isn't something that's put forth as a proposition that often, and it's quite surprising to me.
I to jest dla mnie dość zaskakujące.
And, you know, I had an interesting experience the other day.
Wiecie, miałem ciekawe doświadczenie jakiś czas temu.
I went to the Keg.
Poszedłem do restauracji, chodzę tam, bo mam alergie pokarmowe i oni bardzo poważnie do tego podchodzą.
I go there because I have food allergies, and they're very careful with people who have food allergies. And the waiter took me to the table, and he said that he had been watching my lectures, and that's a very common experience.
I kelner zaprowadził mnie do stolika i powiedział, że oglądał moje wykłady, a to mnie spotyka dość często. Był on z tego powodu szczęśliwy.
Um, and he was happy about that, and he said that he'd had two promotions at the Keg in the last four months because he'd been watching my lectures.
Powiedział, że awansował w ciągu ostatnich czterech miesięcy, awansował dwa razy, bo oglądał moje wykłady.
And like, I really found that an affecting experience because, you know, you might say, well, he's working as a waiter at the Keg, and there's nothing particularly heroic about that.
I naprawdę uznałem to za poruszające doświadczenie, bo możesz powiedzieć, cóż, on pracuje jako kelner w restauracji i nie ma w tym nic szczególnie heroicznego.
And, and I disagree with that, actually, because I don't care where you're located, you can do a hell of a job, and I mean that literally.
Ale ja się z tym nie zgadzam, bo nie obchodzi mnie, gdzie jesteś usytuowany. Możesz wykonywać świetną pracę w dosłownym znaczeniu, w jakimkolwiek zawodzie.
At whatever job you have, you can, you can take whatever job you have and you can make it a real nice little piece of absolute misery.
Możesz wziąć jakikolwiek zawód, jaki wykonujesz i możesz z niego zrobić zgrabny kawałek totalnego nieszczęścia. Albo możesz zachować się jak cywilizowana ludzka istota i zauważyć, że niezależnie od tego, gdzie jesteś, złożoności drzemie bogactwo, które jest totalnie niewyczerpane, na wyciągnięcie ręki.
Or you can do, you can act like a civilized human being and notice that no matter where you are, there's a, there's a richness and a complexity that's completely inexhaustible right at hand.
And then you can take that seriously and you can say, well, I happen to be a waiter at the Keg, and perhaps that's not what I expected.
I możesz to potraktować poważnie, mówiąc, przydarzyło mi się być kelnerem w restauracji. Być może nie jest to coś, czego się spodziewałem. I być może nie jest to miejsce, w którym chciałby skończyć.
And he's a young guy, and perhaps that isn't where I want to end up, but it's not nothing.
Ale to nie jest nic. To jest bogate środowisko i mogę je uczynić o wiele lepszym, jeśli będę chciał.
It's a rich environment, and I can make it a lot better if I want to. I can get along properly with my coworkers and not gossip behind their back, and I can treat my customers properly.
Mogę mieć dobre relacje z moimi współpracownikami, nie plotkować za ich plecami. Mogę właściwie potraktować moich klientów.
And if an opportunity comes my way, I can take it and I can see what happens.
Jeśli na horyzoncie pojawi się możliwość, mogę ją wykorzystać i zobaczyć, co się stanie. Także on powiedział, że właśnie to zaczął robić i sprawy układały się dla niego o wiele lepiej.
And so he said that's what he'd started doing, and that things were working out much better for him. He was in a much better job than he was three months ago.
Miał o wiele lepszą rolę niż trzy miesiące wcześniej.
And three months, that's nothing, right?
A trzy miesiące to nic, prawda?
I mean, that's a nice trajectory.
To niezła trajektoria. To jest droga w górę.
It's an uphill trajectory. And that's what you want, really.
I to jest to, czego naprawdę chcesz. Wspinanie się w górę jest nawet lepsze niż znajdowanie się gdzieś na szczycie, o ile się znam.
An uphill trajectory is actually even better than being somewhere good, as far as I'm concerned, because one of the things that really makes your life meaningful is the clear realization that you're headed somewhere better than you are now.
Bo jedną z rzeczy, które czynią twoje życie wartościowym, jest czyste uświadomienie, że zmierzasz w miejsce, które jest lepsze od obecnego. A nawet lepiej, jeśli zrozumiesz również bezpośredni związek przyczynowo-skutkowy między rzeczami, które robisz i nachyleniem takiego podejścia.
And then it's even better if you also understand that there's a direct causal relationship between the things that you're doing and the steepness of that incline.
Także dostaję wiele listów od ludzi tego typu.
And so I get a lot of letters.